Siema, jestem Kamilkime, a to jest kolejny odcinek ze Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. I dzisiaj idziemy sobie pokonać Tivion, która czeka na nas za tymi drzwiami. To się nie pierdzielimy, tylko wchodzimy.
Prodigal Jedi. Have you come
Tak, coś tam nam gadała, nie? No i możemy się zacząć bić, nie?
Come back here?
Tak, to wcale nie jest takie proste. Problem jest troszeczkę większy. Ona, mam wrażenie, ma większe umiejętności we władaniu mocą niż my.
Ways.
Na przykład ona nas umie odepchnąć mocą. My nie umiemy odpychać mocą ludzi, którzy mają moc. Znaczy, którzy znają ścieżki mocy, może tak. A jednak potrafimy. No, ale widzicie, no... Mówiłem, że to nie będzie takie proste. Ona zaraz wyskoczy i walnie prądem, prawda? O, jednak nie. No fajnie. Pokonałem ją dwa razy chyba. Tak na legalu, bez cheatów, nie?
I just want to go back.
No bo to jest w cholerę trudne. To się może tylko wydawać proste, ale to jest strasznie trudne. Fajnie, jak tylko miecz upuściłem, no to wiecie.
I don't think so.
Muszę znaleźć push.
I don't think so.
Będę ją musiał odepchnąć, jak tylko wyskoczy. Chciałem wtrącić za nią miecz i jak będzie wracał, to żeby jej krzywdę robił, nie? Ej, to jest nawet fajna chyba metoda, nie?
How dare you?
Ona coś tam jęczy, nie? Że chyba dostaje. Może jednak coś jej robię, nie? Chociaż tak nie za dużo chyba. Ale i tak jedno trzeba przyznać, jeszcze nie przeżyłem tak długo. Nigdy chyba. Yes! Także tego, to był bardzo krótki odcinek. Bo myślałem, że mi się zejdzie z 10 razy albo coś takiego. A tylko 5 razy jednak. Więc to będzie sobie taki krótki odcinek. Przerywnikowy. Aha, nie zabiła Jen. W bazie na Lenico Belt. A, na statku tego Galaka Fajara, co był na początku, nie ten oficer Desana. A nie chce ginąć, nie? No powiedzmy, że jej wierzymy.
Get out of my sight.
I just want to go back.
Good. Go and pray that I find your master before he finds you.
Aha, ale statek jej podpierdzielimy. Zgadłem? Tak. Tak więc to dzisiaj by było na tyle. Lecimy po Jan. Muzyka mi się podoba, bo lubię tę muzykę. Tylko czy YouTube teraz nie zablokuje tak jak ostatnio? Lando poleciał znaleźć Skywalkera, żeby mu powiedzieć, że Dolina Jedi została zaatakowana. Tak więc to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku z bazy na jakiejś asteroidzie. O, z tej oto bazy na asteroidzie, znanej jako Lenico Belt. Tak. Lenico Belt. No więc wlecieliśmy sobie. I sobie wlecimy. Ładnie tu nawet. Jak na bazę na asteroidzie.
Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku z bazy na Lenico Belt.